Był mroźny poranek w sercu polskiej wsi. Ziemia skrzypiała pod butami nielicznych przechodniów, a gałęzie drzew uginały się pod ciężarem śniegu. Powietrze było tak zimne, że każdy oddech zamieniał się w białą mgłę, która natychmiast znikała w ciszy rozciągającej się nad polami i lasami. Droga, biegnąca przez oszronione pola, była prawie pusta. Samochody przemykały rzadko, a kiedy już mijały to miejsce, kierowcy skupiali się wyłącznie na tym, by jak najszybciej dotrzeć do celu, uciec od mrozu. Na poboczu, w niewielkim zagłębieniu śniegu, leżała wychudzona suka. Jej sierść była zmierzwiona, miejscami posklejana lodem. Wokół jej ciała przytulały się trzy drobne szczenięta, drżące z zimna, a jednak ufne, że matka zdoła je ochronić przed całym światem. Suka, mimo wyczerpania, owijała się wokół nich, tworząc jedyną możliwą barierę między maleństwami a bezlitosnym zimowym powietrzem. Samochody mijały tę scenę, ale żaden się nie zatrzymał. Kierowcy mogli dostrzec tylko ciemną plamę na tle bieli, a może nawet zauważyli ruch, ale szybko odwracali wzrok. W końcu każdy miał swoje sprawy, swoje troski, swoje tempo życia. Jak długo oni tam byli? Czy ktoś ich celowo zostawił? A jeśli tak, dlaczego właśnie tutaj, na odludziu, gdzie prawdopodobieństwo przeżycia było tak nikłe? Te pytania wisiały w powietrzu, jakby same chciały, by ktoś w końcu spróbował znaleźć odpowiedź. Suka nie szczekała, nie wołała o pomoc. Patrzyła tylko, z oczami półprzymkniętymi od zmęczenia, ale w jej spojrzeniu była dziwna mieszanina rezygnacji i nadziei. W tej ciszy pojawiła się sylwetka kobiety. Miała na sobie gruby, ciemny płaszcz i czerwony szalik, który odcinał się żywym kolorem od białej scenerii. Niosła w rękach dwie płócienne torby, nieco już ciężkie, pełne podstawowych zakupów z pobliskiego miasteczka. Miała około sześćdziesięciu lat, włosy przyprószone siwizną ukryte pod czapką, a w krokach pewną ostrożność, jaką niosą ze sobą lata doświadczeń i zimowe oblodzone drogi. To była Zofia. Wracała do swojego domu na skraju wsi, tak jak robiła to co tydzień, po drobnych zakupach. Myślała o herbacie, która ją rozgrzeje, i o tym, że będzie musiała porąbać jeszcze trochę drewna, zanim dzień się skończy. Nagle coś przerwało jej myśli. Cichy, ledwie słyszalny dźwięk dobiegł z pobocza. Zatrzymała się, przechyliła głowę i zmrużyła oczy. To nie był wiatr. To był skowyt. Delikatny, krótki, bardziej przypominający westchnienie niż wołanie o pomoc, a jednak uderzający prosto w serce. Zofia poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej. Oglądała się dookoła, szukając źródła dźwięku. Na pierwszy rzut oka niczego nie widziała, tylko śnieg, pola i linia drzew. Ale dźwięk powtórzył się. Kobieta ostrożnie postawiła torby na ziemi i zrobiła kilka kroków w stronę rowu. Wtedy je zobaczyła. Jej twarz zamarła, dosłownie i w przenośni. Na tle bieli śniegu dostrzegła wychudzoną sukę i przy niej trzy maleństwa.
Jeden z nich podniósł główkę i zaskomlał jeszcze raz, jakby w ostatnim akcie desperacji. Zofia poczuła ukłucie bólu w sercu. Od razu wiedziała, że nie może przejść obojętnie. Świadomość, że ktoś mógł celowo porzucić tę rodzinę na pastwę losu, sprawiła, że przez jej twarz przemknął cień gniewu. Ale gniew szybko ustąpił miejsca determinacji. Zrobiła krok bliżej. Suka podniosła lekko głowę. Nie było w niej agresji, nie było nawet strachu. Było tylko wyczerpanie. Ich spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy i to wystarczyło. W tym jednym momencie Zofia zrozumiała, że te zwierzęta oddają w jej ręce całą swoją nadzieję. Nie zastanawiając się długo, przykucnęła i wyciągnęła dłonie. Ostrożnie podniosła jedno z maleństw, czując, jak drobne ciało drży w jej ramionach. Suka nie zareagowała wrogo, tylko obserwowała, jakby zdając sobie sprawę, że oto pojawiła się szansa. Zofia westchnęła ciężko. Już dobrze, wyszeptała cicho, bardziej do siebie niż do nich. Decyzja zapadła natychmiast. Nie mogła ich tu zostawić. Nie wiedziała jeszcze, jak poradzi sobie z całą tą odpowiedzialnością, ale jedno było pewne: droga powrotna do domu tego dnia będzie inna niż zwykle. A cała historia zaczęła się właśnie tam, w tym spojrzeniu matki i kobiety, które spotkały się na mroźnym poboczu zimowej polskiej drogi. Droga do domu była trudniejsza niż zwykle. Torby z zakupami ciążyły, a teraz Zofia niosła jeszcze na rękach zawiniątko złożone z koca i drobnych ciałek. Suka szła obok niej, potykając się na zamarzniętej ziemi, ale uparcie nie odstępowała ani na krok. Każdy jej ruch świadczył o zmęczeniu, a jednak towarzyszyła Zofii, jakby wiedziała, że teraz to ona jest ich jedyną szansą. Pod butami chrzęścił śnieg, a w głowie kobiety pojawiły się wspomnienia sprzed wielu lat. Miała wtedy dziesięć lat, kiedy ojciec znalazł na podwórzu małego kundelka. Pies był przemoczony, brudny, ale tak wdzięczny za miskę mleka, że od razu podbił jej serce. Zofia pamiętała, jak chowała się z nim w stodole, przykrywała starymi workami i szeptała do ucha swoje dziecięce sekrety. Ten pies żył z nimi długie lata i towarzyszył jej w najważniejszych chwilach młodości. Myśl o nim sprawiła, że Zofia poczuła nagły ucisk w gardle. Dawno nie mówiłam o tobie, Fado, wyszeptała w myślach, przywołując imię psa z dzieciństwa. A zaraz potem pomyślała o tym, jak wygląda jej życie teraz. Pusty dom. Cisza, która stała się tak głośna, że czasem aż bolały ją uszy. Odkąd zmarł jej mąż, dni płynęły wolno i jednostajnie. Rozmowy ograniczały się do kilku słów z kasjerką w sklepie czy sąsiadką, która machała jej ręką zza płotu. Może właśnie dlatego nie mogłam ich zostawić, pomyślała, zerkając na sukę, która powoli stawiała kroki.
W jej oczach zobaczyła coś, co znała aż za dobrze – samotność. Kiedy dotarła do domu, pierwsze, co zrobiła, to przygotowała kącik w kuchni. Rozłożyła kilka starych ręczników, przyniosła miskę z wodą, a obok położyła odrobinę chleba rozmoczonego w mleku. Wiedziała, że to nie jest odpowiednie jedzenie dla psów, ale nie miała nic innego pod ręką. Szczenięta zostały ułożone w kącie, a suka, choć chwiejna na nogach, natychmiast położyła się obok nich. Maluchy zaczęły ssać mleko z takim zapałem, jakby nigdy wcześniej nie zaznały spokoju. Po raz pierwszy od wielu dni panowała cisza, ale nie ta pusta, lecz pełna życia. Zofia usiadła na krześle, zdjęła płaszcz i przez chwilę tylko patrzyła. Była zmęczona, ale w jej oczach pojawiło się coś, co dawno już nie gościło, iskra sensu. No dobrze, moja droga, odezwała się cicho, kierując słowa do suki. Skoro los przyprowadził was tutaj, to musimy jakoś sobie poradzić. Suka uniosła głowę i spojrzała na nią. Nie było w tym spojrzeniu nieufności, jedynie ostrożna wdzięczność. Ogon drgnął delikatnie, jakby próbował zamachać, ale brakowało siły. Kobieta nachyliła się bliżej. Wiesz, że od dawna nikt ze mną nie rozmawia? Powiedziała półgłosem. Może ty będziesz chciała słuchać. W kuchni zapanowała niezwykła atmosfera. Każdy gest, każde spojrzenie miało znaczenie. Zofia poczuła, że między nią a zwierzęciem rodzi się nić porozumienia, która nie potrzebuje słów. Z czasem, tego samego wieczoru, suka zaczęła coraz śmielej wychylać się z posłania. Zjadła kilka kawałków chleba, napiła się wody. Jej oczy nabierały blasku. Kiedy Zofia przykryła ją dodatkowym kocem, suka westchnęła głęboko i położyła głowę, jakby wreszcie mogła odpocząć. Szczeniaki, nakarmione i ogrzane, wydały z siebie pierwsze ciche pomruki, które przypominały raczej dziecięcy śmiech niż szczekanie. W domu pojawił się nowy dźwięk. Zofia siedziała długo przy kuchennym stole, nie odrywając od nich wzroku. W sercu czuła dziwne ciepło, które kontrastowało z mrozem za oknem. Zrozumiała, że choć to dopiero początek, coś w jej życiu zaczyna się zmieniać. I choć nie miała jeszcze odwagi tego głośno przyznać, wiedziała, że ta cisza, która przez lata ją przytłaczała, powoli ustępuje miejsca innemu brzmieniu, brzmieniu życia. Kilka dni po tym, jak Zofia przygarnęła sukę i jej maleństwa, codzienność zaczęła pokazywać swoją trudniejszą stronę. Już pierwszego ranka, kiedy otworzyła szafkę z jedzeniem, zdała sobie sprawę, że niewiele może im zaoferować. Kilka kromek chleba, trochę kaszy i mleko, to nie było odpowiednie dla zwierząt. Wiedziała, że psy potrzebują czegoś więcej, ale jej emerytura ledwo wystarczała na rachunki i własne potrzeby. Kiedy udało się jej dotrzeć z suką do pobliskiej lecznicy, usłyszała słowa, które ją przeraziły. Lekarz weterynarii, młody mężczyzna o łagodnym spojrzeniu, zbadał zwierzęta i stwierdził.
Suka jest bardzo wychudzona, organizm mocno osłabiony. Potrzebuje specjalnej karmy i leków, a szczeniaki wymagają dodatkowej opieki. Inaczej ich szanse są naprawdę niewielkie. Zofia poczuła, jakby ziemia osunęła się jej spod nóg. Oparła się o blat, słuchając dalszych zaleceń. Wszystko brzmiało rozsądnie i koniecznie, ale każdy kolejny lek i każda paczka karmy to były pieniądze, których nie miała. Wracając do domu, wciąż powtarzała sobie w myślach, jak ja sobie z tym poradzę? Przecież nie mogę oddać ich do schroniska, tam się nie zmieszczą. A zostawić? To przecież niemożliwe. Konflikt rósł w niej z każdym dniem. Z jednej strony wiedziała, że jej serce nie pozwoli na rozstanie, z drugiej, zdrowy rozsądek podpowiadał, że może nie mieć siły ani środków, by zapewnić im godne życie. Zofia postanowiła spróbować poszukać pomocy wśród znajomych i sąsiadów. Najpierw poszła do miejscowego sklepu, gdzie czasem można było powiesić ogłoszenia. Rozmawiała z właścicielką, a ta tylko wzruszyła ramionami. Teraz wszyscy mają swoje problemy, pani Zofio. Schroniska pękają w szwach. Ja bym sama wzięła, ale mam już dwa psy. Kolejny krok to rozmowa z sąsiadem, panem Władkiem. Starszy mężczyzna wysłuchał jej w milczeniu, a potem powiedział. Najlepiej, jakby pani zatrzymała matkę, a szczeniakom poszukała innych domów. Albo oddała je gdziekolwiek, byle mniej gęb do wykarmienia. Zofia wróciła z tej rozmowy z ciężkim sercem. Kiedy jednak spróbowała przetestować tę radę i odsunęła na chwilę jednego ze szczeniaków, zobaczyła coś, co rozdarło ją od środka. Suka natychmiast poderwała głowę, wydała z siebie krótki jęk i nerwowo przysunęła malucha z powrotem do reszty. Maleństwo zapiszczało, szukając matki. To krótkie wydarzenie sprawiło, że Zofia poczuła, jak po policzkach płyną jej łzy. Nie mogła tego zrobić. Nie potrafiła rozdzielić tej rodziny. Tamtego wieczoru siedziała długo przy kuchennym stole, patrząc na stary kredens. Stało tam kilka pamiątek rodzinnych, porcelanowa figurka, zegar po dziadkach, kilka srebrnych sztućców, które trzymała na specjalne okazje. Były to rzeczy cenne, ale w głównej mierze sentymentalnie. Może właśnie to jest rozwiązanie, pomyślała. Co mi po tych przedmiotach, jeśli one tylko stoją i zbierają kurz? A tymczasem tu, obok mnie, toczy się walka o życie. Decyzja, którą początkowo uważała za niemożliwą, nagle stała się jasna. Następnego dnia zapakowała część rodzinnych pamiątek i udała się do miasteczka. Antykwariat przyjął je bez większych pytań, wypłacając jej sumę, która dla niej była ogromna. Z pieniędzmi w kieszeni poszła prosto do sklepu zoologicznego.
Kupiła dobrą karmę, mleko dla szczeniąt i kilka leków polecanych przez weterynarza. Wróciła do domu zmęczona, ale z poczuciem, że zrobiła coś naprawdę ważnego. Kiedy rozłożyła zakupy w kuchni i zobaczyła, jak suka nieśmiało zaczyna jeść, a szczeniaki ochoczo piją mleko z miseczki, poczuła ogromną ulgę. Wiedziała, że to dopiero początek trudnej drogi, ale pierwszy krok został postawiony. I choć jeszcze niedawno zastanawiała się, czy nie oddać ich do schroniska, teraz była pewna, zrobi wszystko, by uratować tę rodzinę. Nawet kosztem własnych wygód. Minął miesiąc od tamtego dnia, kiedy Zofia znalazła sukę z trzema szczeniakami na zapoboczu. Zimowe poranki wciąż były ostre, ale dom kobiety już nie był taki sam. Cisza, która jeszcze niedawno przytłaczała, ustąpiła miejsca nowym dźwiękom, tupot małych łapek po drewnianej podłodze, popiskiwanie domagające się jedzenia, a także szczekanie, które czasem rozbrzmiewało nagle i bez powodu. W kuchni na podłodze leżały kolorowe ścierki, które Zofia zamieniła w posłania. Obok pieca, w najcieplejszym miejscu, znajdowało się główne legowisko. Miski z wodą i jedzeniem zajęły miejsce, które dawniej było zawsze puste. Nawet zapach domu się zmienił, pachniało teraz gotowanym ryżem z mięsem i karmą, której Zofia nauczyła się kupować regularnie. Suka, którą kobieta zaczęła nazywać Niną, odżyła. Jej sierść stała się gęstsza, błyszcząca, a oczy nabrały blasku. Już nie kuliła się w kącie, lecz chodziła z dumą, a na spacery z Zofią wychodziła z energią, której nikt by się po niej nie spodziewał miesiąc temu. Spacerowały razem codziennie, najpierw krótko wokół domu, później coraz dalej, aż wreszcie zaczęły odwiedzać pobliski park. Te spacery stały się czymś więcej niż tylko obowiązkiem. Dzięki nim Zofia znów zaczęła spotykać ludzi. Dzieci bawiące się na śniegu podbiegały, by pogłaskać szczeniaki, sąsiedzi zatrzymywali się, by zamienić kilka słów. Zofia, która przez ostatnie lata zamykała się w czterech ścianach, nagle odkryła, że wciąż ma miejsce w tej społeczności. Pewnego dnia, stojąc w parku i obserwując, jak szczeniaki biegają w kółko, poczuła wzruszenie tak silne, że musiała przetrzeć oczy. Uświadomiła sobie, że nie tylko ona uratowała Ninę i jej dzieci. One również uratowały ją od samotności, od smutku, od poczucia, że jej życie dobiegło do cichego końca. Kiedy emocje opadły, przyszedł czas, by nadać imiona. Suka została Niną, bo imię to kojarzyło się Zofii z ciepłem i siłą. Pierwszy z maluchów, pełen energii i zawsze pierwszy do zabawy, dostał imię Szum, bo przypominał o szumie życia, który wrócił do domu. Drugi, spokojniejszy i lubił wtulać się w ludzi, został Luzem, bo dawał poczucie spokoju. Trzecia, najmniejsza, ale najbardziej uparta, otrzymała imię Tike.
Zofia zaczęła układać swoje dni wokół nowej rodziny. Budziła się wcześniej, by przygotować posiłki, wychodziła na spacery niezależnie od pogody. Nawet ograniczenia finansowe nie wydawały się już takie straszne, nauczyła się oszczędzać jeszcze bardziej, przerabiała stare koce na legowiska, a resztki jedzenia z własnej kuchni umiejętnie dostosowywała do potrzeb psów. Sąsiedzi, którzy początkowo patrzyli na nią z niedowierzaniem, zaczęli podziwiać jej determinację. Niektórzy nawet przynosili czasem drobne upominki, worek karmy, puszkę jedzenia, a czasem zwykłe kości z obiadu. Zofia nie prosiła, ale wdzięcznie przyjmowała każdą pomoc. Wieczorami siadała na werandzie z kubkiem herbaty. Obok niej Nina leżała spokojnie, a szczeniaki bawiły się na dywaniku u jej stóp. Kiedy słońce zachodziło, a niebo nabierało odcieni pomarańczu i różu, Zofia czuła, że świat wreszcie wrócił na swoje miejsce. Najważniejsze jednak było to, że jej serce nie było już puste. Zrozumiała, że życie, które wydawało się zmierzać ku samotnemu końcowi, dostało nową szansę. Było w tym wszystkim coś symbolicznego, ona uratowała Ninę i jej dzieci przed śmiercią na mrozie, one uratowały ją przed zamieraniem w ciszy. Na zakończenie każdego dnia Zofia powtarzała w myślach krótką modlitwę wdzięczności. Nie prosiła już o nic więcej. Miała dach nad głową, zdrowie na tyle, by codziennie wyprowadzać psy, i miała tę niezwykłą rodzinę, która pojawiła się w jej życiu zupełnie niespodziewanie. I tak, w ciepłym świetle zachodzącego słońca, siedząc na werandzie z Niną, Szumem, Luzem i Teką, czuła, że po wielu latach samotności życie znów się do niej uśmiecha.